Wydawnictwo literackie przedstawia Olga Tokarczuk Podróż ludzi księgi Czyta Danuta Stenka Rozdział drugi. Na początku Bóg stworzył świat z przełamanej litery. Z pękniętego słowa ciało wyciekło jak krew. Ciało jest więc niedoskonałym słowem. Bóg jest doskonały. Jest słowem i nie ma ciała. Przeto stworzył Adama, dając mu ciało i słowo, by jako doskonały i nieskończony przeglądać się w niedoskonałości i skończoności Adama. A iżby Adam nie zapomniał o słowie i sile, dał mu Bóg księgę której zapisał swą doskonałość, swój bezpoczątek i swoją nieskończoność. Lecz kiedy Samael zniszczył boskie dzieło stworzenia, obiecując Adamowi inne niż boskie poznanie, Bóg odwrócił się od człowieka i zabrał mu księgę. Adam błagał Boga z ziemi czerwonej od żaru, żeby oddał mu ją. I Bóg ulitował się. Wysłał anioła Rafaela i ten ją zwrócił Adamowi. Adam pozostawił księgę Setowi, a po Secie odziedziczył ją Enoch. Enoch poznał, że prawda jest pismem. I w piśmie jest prawda. Przeto jako pierwszy spośród ludzi nauczył się zapisywać prawdę. I naukę tę przekazał swoim potomkom. Lecz człowiek do prawdy dochodzi z mozołem. I bocznymi ścieżkami. To też Bóg w swojej nieskończonej dobroci zabrał Enocha w podróż od pierwszego do siódmego nieba, by ukazać mu całe boskie stworzenie. A w siódmym niebie pokazał mu drzewo wiadomości dobrego i złego, oraz drzewo żywota. I był Enoch z aniołami i z Bogiem przez sześciu bileuszów, a pokazali mu wszystko, co na ziemi i w niebie. I zobaczył Enoch, że w świętej księdze zapisano najprawdziwszą sprawd że co na górze jestże i na dole. I kiedy Enoch był już stary i zmęczony życiem, Bóg po raz drugi zabrał go do nieba i uczynił aniołem. Wtedy na zawsze zniknęła święta księga. Lecz obiecał Bóg Enochowi, że odda ją ludziom, gdy przyjdzie czas. Ten tekst czytany był zawsze na rozpoczęcie i zakończenie rytualnej części spotkań w bractwie. Potem panowie przychodzili do innej sali pałacu pewnego barona, gdzie regularnie odbywały się zebrania. Pomimo, że bractwo stanowiło grupę zamkniętą i elitarną, nie było w nim jedności. Każdy zjawiał się tutaj ze swoimi mniej lub bardziej sprecyzowanymi oczekiwaniami. Jedni szukali tu lekarstwa na męczące rozdygotanie świata, jakiego doświadczali, inni towarzystwa. Ale byli też i tacy, którzy w ideach bractwa widzieli ostateczne wyzwolenie i wyjście poza swój czas, poza konkretne miejsca. I wreszcie, Poza siebie. Kiedy siadali potem przy kawie w jasnym świetle kandelabrów, wydawali się bardziej rzeczywiści i materialni niż kiedykolwiek indziej. Być może było to tylko wrażenie biorące się z kontrastu pomiędzy jedną salą a drugą, w której odbywały się misteria księgi. A może rzeczywiście ich ciała traciły przekonywający walor istnienia. Otoczone kadzidlanym dymem i migotliwymi, niespokojnymi płomieniami pochodni. Do ścisłego grona wtajemniczonych należało kilkunastu mężczyzn. Różniły ich nie tylko pozycja, prestiż i zamożność, ale także poglądy i styl życia. Był tu lekarz dworski, który, dokonując dyssekcji martwych ciał, badał na własną rękę sekrety życia. I marzył o złapaniu serca człowieka na gorącym uczynku, kiedy jeszcze bije. Był także pewien bogaty holenderski Żyd na stałe mieszkający w Paryżu, który zgłębiał tajniki kabały. Był znany i popularny poeta, który być może szukał w bractwie nowej podniety dla swojego talentu. Gdyby pokusić się o znalezienie dla tych wszystkich osób jakiegoś powinowactwa w postaci jednorodnej i spójnej filozofii, okazałoby się to daremne. Każda z nich przychodziła na spotkania z czymś innym, wlokąc ze sobą jak skorupę sumę swoich doświadczeń, wielkie dziecinne marzenia, a także rozczarowania powtarzającym się co rano refrenem codzienności.